Dzień dobry Państwu. Witam w kolejnym odcinku cyklu Nummi Loquuntur. Monety mówią. Tym razem, zanim przeniesiemy się do starożytnego Rzymu, chciałbym, żebyśmy na moment przenieśli się do Torunia, do roku tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego siódmego, kiedy to Christian Hentschel przedstawiał publicznie przygotowaną przez ówczesnego profesora i rektora Gimnazjum Akademickiego Georga Wendego dysertację poświęconą, jak głosi tytuł, monetom czterech cesarzy rzymskich wybitym na pamiątkę zwycięstw nad Sarmacją. De Quatuor Imperatorum Romanorum Nummis in memoriam Victoriae de Sarmatis olim reportate cusis. Dysertacja ta, wydana pierwotnie w roku jej obrony, a przedrukowana w latach dwudziestych osiemnastego wieku w bardzo ciekawym tomie, właściwie zbiorze trzech tomów opracowanym przez Petera Jenisiena, ówczesnego z kolei rektora Gimnazjum Akademickiego, pod tytułem Eletemata Toruniensia. Zarówno ów oryginał, jak i wersja przedrukowana opatrzone są ilustracjami, rycinami przedstawiającymi owe monety. W grę wchodzą tutaj zatem cztery przedstawienia, jak widzimy. Sarmatia devicta, Signis a Sarmatis Receptis. Tutaj właśnie w domyśle Victoria de Sarmatia, zwycięstwo nad Sarmacją. I wreszcie Sarmatia devicta z przedstawieniem jeńca i Wiktorii. Otóż monety na górze przypisywane, tak jak ta po stronie lewej, Domicjanowi, natomiast ta po prawej Marku, Markowi Aureliuszowi, nie są monetami autentycznymi. Wende, choć miał znakomity warsztat naukowy ukształtowany w czasie jego studiów w Frankfurcie nad Odrą, w Wittenberdze, a także w Lejdzie. Otóż, otóż Wende nie miał dostępu bezpośrednio do monet i korzystał, jak się wydaje, przede wszystkim z rycin zamieszczonych w dziele Jacques'a Oisela, a, które wyszło w Amsterdamie w roku tysiąc sześćset siedemdziesiątym siódmym i zawierało również monety nieautentyczne, tak jak te dwie na górze, które powielają schemat ikonograficzny monety upamiętniające, monety upamiętniającej zwycięstwo nad Dakami, bądź też odzyskanie znaków legionowych od Partów, znaków utraconych przez Krassusa pod Carrhae i odzyskanych później przez Augusta. Natomiast jak najbardziej autentyczne są monety przedstawione na dole, bite przez Marka Aureliusza i Kommodusa oraz Konstantyna. Tych monet Marka Aureliusza pokazać Państwu dzisiaj nie mogę, natomiast mogę pokazać popularniejszy typ Sarmatia Devicta Konstantyna. Tutaj akurat egzemplarz z Sirmium. Widzimy Wiktorię kroczącą w prawo oraz jeńca u jej stóp. Widzimy też bardzo ładny portret Konstantyna. Niejako uzupełnieniem serii Konstantyna były monety bite dla jego pierworodnego syna Kryspusa z legendą Alemania Devicta, a zatem pokonana Alemania, też egzemplarz z Sirmium. Obydwa typy, zarówno ten Konstantyna, jak i Crispusa, były bite w latach trzysta dwadzieścia cztery trzysta dwadzieścia pięć. To są typy Roman Imperial Coinage odpowiednio czterdzieści osiem czterdzieści dziewięć. I spodziewalibyśmy się, że będą upamiętniać jakieś wielkie zwycięstwa właśnie nad Sarmatami i Alemanami. W rzeczywistości jednak przede wszystkim nawiązują one do zwycięstwa nad Licyniuszem, który przez wiele lat był współpanującym w cesarstwie, mianowicie od roku trzysta ósmego do trzysta dwudziestego czwartego. Pozwolił jednak przejść przez granice naddunajskie um, między innymi właśnie Sarmatom. Po drugie, e, korzystał z gockich i zapewne także e, sarmackich najemników i rzucił wyzwanie swemu koledze Konstantynowi. Konstantyn wyzwanie przyjął, a być może sam, no nie być może, zdecydowanie, sam również dążył do jedynowładztwa i w kolejnych bitwach, najpierw pod Adrianopolem trzeciego lipca trzysta dwudziestego czwartego roku, później w bitwie o Hellespont we wrześniu tego samego roku. W tej bitwie morskiej dowodził właśnie Kryspus i wreszcie w bitwie pod Chryzopolis, gdzie dowodził sam Konstantyn, pokonał Licyniusza. Licyniusz zbiegł do Nikomedii, no i tam po obietnicy darowania mu życia poddał się. Konstantyn wkrótce zresztą uśmiercił zarówno Licyniusza, jak i jego małoletniego syna. Zresztą była to, było to gorzkie zwycięstwo, bo wkrótce w wyniku intrygi um, zginął z rozkazu ojca również, również Kryspus, którego monetę mamy tutaj po prawej stronie. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Zachęcam do subskrypcji i oglądania kolejnych odcinków cyklu Nummi Loquuntur.